Przez ostatnie trzy lata mamy do czynienia z destrukcją w polskiej edukacji, po nieudanych reformach dotyczących likwidacji gimnazjów, po sprawach dotyczących braku koncepcji na podwyżki dla nauczycieli, po w końcu jednym z najtrudniejszych lat dla polskiej szkoły, z największym strajkiem po osiemdziesiątym dziewiątym roku, gdzie nauczyciele zostali skandalicznie potraktowani przez rządzących. My mówimy, czas skończyć z tą patologią. Wiosna Roberta Biedronia proponuje reformę polskiej edukacji i wakacje to najlepszy czas, żebyśmy o takiej reformie na spokojnie, bez emocji, bez strajku porozmawiali. Mamy dwa miesiące i zachęcamy zarówno stronę rządową, jak i związki zawodowe do tego, żebyśmy polskiej edukacji przyjrzeli się, wskazując błędy, ale i rozwiązania, które mogą się przyczynić do tego, że we wrześniu tego roku nie będziemy mieli największego problemu od lat, gdzie kumulacja uczniów spowoduje to, co dzisiaj się stało w podstawówkach, gdzie dzieciaki uczą się między godziną trzynastą a osiemnastą, czasami dziewiętnastą. Nie będziemy mieli problemów z tym, że lekcje odbywają się na korytarzach albo na salach gimnastycznych. Mamy obawę, że dzisiaj nowy minister edukacji nie myśli o tym, jak uratować polską szkołę, tylko jak doprowadzić do sytuacji, kiedy P R-owo będzie wygrywał konflikt z nauczycielami. To jest błędne myślenie. To jest taki zamknięty krąg bania się i braku pomysłu na rozwiązanie tych problemów. Reforma polskiej szkoły proponowana przez Wiosnę to reforma odpowiedzialna, taka, która skupia się na kilku filarach i o nich za chwilkę będziemy mówili, ale zacznę od tego, co dzisiaj jest ważne. Ja mam dziewięcioletnią córkę, która dzisiaj kończy trzecią szkołę klasy podstawowej. Dziewczynkę, która nieraz pytała mnie, tato, co jest przyszłością Polski? Więc odpowiadam, jest jej nauka i chęć i możliwości nauki języka angielskiego. Wiosna Roberta Biedronia mówi, że powinniśmy co najmniej dwukrotnie zwiększyć lekcje angielskiego w szkołach podstawowych, szkołach średnich. Mówi jasno, że pieniądze na to powinny znaleźć się chociażby z przeniesienia religii do sal katechetycznych. I mówi jasno, że polska szkoła to oprócz angielskiego też innowacyjność i cyfrowa edukacja. Dlatego w polskiej szkole oprócz angielskiego musi być lekcja przystosowania cyfrowego, takiej cyfrowej edukacji, taka edukacja, która będzie się opierała na nauce programowania, która będzie dawała satysfakcję z innowacyjności, z rozpoznawania fake newsów, która będzie pokazała, że cyfrowa szkoła to jest nowoczesność, to jest Polska dwudziestego pierwszego wieku. To jest nauka dzieci, że nie muszą się obawiać, że nie wiedzą, jaką, jakim problemem może być ich smartfon, iPad czy tablet. Nie muszą się obawiać, że rodzice im czegoś nie wytłumaczą i nie będą narażeni na to, że innowacyjność będzie przeszkodą w ich rozwoju.